Wojanów to rozległa wieś w powiecie jeleniogórskim w gminie Mysłakowice. Powstanie miejscowości datuje się na XIII wiek. Połączony od niedawna z Wojanowem Bobrów pojawił się około 200 lat później, chociaż badacze, zwłaszcza niemieccy, przypisują osadzie nad Bobrem znacznie wcześniejsze korzenie. Do Wojanowa dojechać można z Jeleniej Góry autobusami komunikacji miejskiej. Kursują tutaj również pociągi, ale od stacji kolejowej do Bobrowa jest dość daleko. Wieś leży na południowym skraju Rudawskiego Parku Krajobrazowego, oferującego turystom liczne atrakcje w postaci zabytków i walorów widokowych. W Wojanowie Bobrowie na stromym brzegu rzeki stoi zamek. Choć może raczej należałoby powiedzieć strasząca nagim szkieletem dachu i rozsypującymi się ścianami ruina zamku. O dawnej świetności tego obiektu świadczą jeszcze dzisiaj niezatarte przez czas szczegóły. Piękna duża brama wjazdowa, której strzegą ustawione na cokołach lwy, trzymające kartusze herbowe, rozbudowane ozdoby zewnętrzne w postaci licznych wieżyczek, wykuszów i rzeźb, bogate zdobienia filarów i gzymsów, a także wysoki, masywny mur otaczający zrujnowaną budowlę. Dewastacja imponującej jeszcze dziś rozmiarami rezydencji jest dziełem ostatnich dziesiątków lat, bowiem jeszcze na początku drugiej połowy XX wieku zamek prezentował się w miarę okazale. Günther Artmann, obecny opiekun zabytku z ramienia Polsko-Niemieckiego Stowarzyszenia Promocji, Odbudowy i Utrzymania Historycznych Wartości, Zabytków, Kultury i Tradycji Śląska, wspomina, jak przed kilkudziesięcioma laty po raz pierwszy odwiedził zamek w Bobrowie.
Jeszcze jako kolonista siedmioletni przebywałem w Karpnikach, w następnej wsi na koloniach i pamiętam jeszcze, kiedy przyszliśmy do tego obiektu zwiedzać jako jeden z cennych zabytków. Natomiast kiedy zobaczyłem go po kilkunastu latach, a więc w 92 roku, był stan katastrofalny. Był praktycznie obiekt bardzo zdewastowany, wszystkie stropy były pozawalane, drzewa rosły w środku.
Zdaniem Günthera Artmana przyczyn dzisiejszego fatalnego stanu zamku w Bobrowie należy doszukiwać się na różnych płaszczyznach. Niewątpliwie jednak na przestrzeni kilku wieków, w które wpisywały się dzieje budowli, najtrudniejsze okazały się lata po II wojnie światowej, kiedy obiekt nie miał prawdziwego gospodarza, a zarządzających nim instytucji nie interesowały w najmniejszym stopniu historyczne walory zabytku i wynikające stąd właściwe metody użytkowania i konserwacji budowli.
Nienależyta eksploatacja obiektu, sukcesywne jego niszczenie, no a najgorsze już uczyniło to, kiedy została decyzją władz powiatu jeleniogórskiego w 1972 roku zdjęta dachówka z tego obiektu, więc spowodowało to szybkie, radykalne zamakanie, pognicie wszystkich stropów i pozapadało się wszystko do środka i rzeczywiście już był obiekt deklarowany do rozbiórki.
Warowny zamek w Wojanowie Bobrowie powstał najprawdopodobniej w XIV wieku, chociaż niektórzy badacze uważają, że początki tej budowli sięgają wieku XIII. Do dzisiaj na stromych brzegach Bobru można doszukać się pozostałości murów otaczających niegdyś wieżę rycerską oraz niewielką warownię, która miała strzec przeprawy w tej części rzeki. Informacje o strażnicy rycerskiej broniącej przeprawy przez Bóbr, jak również wzmianki o zniszczeniu warowni w 1248 roku przez husytów, nie znajdują potwierdzenia w dokumentach historycznych i wynikach prac archeologicznych, których w tym miejscu nigdy zresztą nie prowadzono. Można więc śmiało powiedzieć, że wczesna historia zamku i wsi nadal czeka na swojego odkrywcę. Wiadomo, że w drugiej połowie XV wieku zamek należał do Antona Szafgocza, po którym odziedziczył budowlę jego syn Wolfgang. O ówczesnym wyglądzie zamku wiemy niestety niewiele. Można jedynie przypuszczać, że jej zewnętrzna forma niewiele odbiegała od innych podobnych obiektów w tej części Śląska.
Od końca XVI wieku właścicielem zamku był baron Nickel von Zedlitz, który przebudował warownię w stylu renesansowym. Niemałe środki zainwestowane w przebudowę obiektu były niewątpliwie uzasadnione tym, że przez kilkadziesiąt następnych lat zamek stanowił siedzibę rodziny Zedlitzów, którzy w roku 1669 sprzedają budowlę Annie von Nostitz. Ta zaś dość prędko odstępuje wojanowski majątek Hansowi Kotigowi, przeorowi jeleniogórskich jezuitów. W roku 1737 zamek trafia w ręce rodziny Szafgoczów, którzy gospodarzą w nim przez kolejne 40 lat, a następnie odsprzedają Danielowi Gottliebowi von Buchs z Jeleniej Góry. W roku 1825 Bobrów zakupiony został przez Zygmunta von Rotkirch, właściciela Barcinka i Wojanowa. Po jego śmierci w roku 1836 majątek przejmuje Ernestyna von Köckritz, od której 40 kilka lat później Bobrów odkupuje Jerzy Jakub Paweł von Decker. Jego syn Hans Rudolf Emil von Decker zlecił przebudowę zamku w stylu neorenesansowym według planów znanego architekta Pawła Redgera, który już wcześniej pracował dla Deckerów przy budowie ich domu w Berlinie. W trakcie przebudowy zamek w Bobrowie zostaje powiększony. Podwyższono wieżę obiektu, przykrywając ją charakterystycznym namiotowym daszkiem. W tym czasie powstają także liczne budynki gospodarcze, połączone murem i okolone warownymi wieżami, które dla obronności obiektu nie mają wprawdzie żadnego znaczenia, stanowią jednak istotny element estetyczny, całkowicie zresztą chybiony w zamiarze i wykonaniu. Niewątpliwie szokujące jest zestawienie delikatnego, wręcz koronkowego w swej konstrukcji pałacu z grubymi murami i wkomponowanymi w nie basztami i bramami, nawiązującymi swoim wyglądem do średniowiecznych warowni. Elementy te zamiast harmonijnie zdobić i dopełniać się z centralną budowlą, wydają się tutaj całkowicie nietrafione. Same w sobie bowiem monstrualne i brzydkie w formie, wystawione jakby bez zrozumienia kontekstu przestrzeni, w jakiej funkcjonowały ich obronne zamkowe pierwowzory, tu w płaskim terenie otoczonym w oddali wzgórzami, są wręcz wyrazem ignorancji i złego smaku projektującego je architekta bądź zleceniodawcy.
W okresie przebudowy zamku powstał również niewielki park krajobrazowy, gdzie wybudowano rodzinne mauzoleum Deckerów, w posiadaniu których Bobrów pozostaje do roku 1922. 11 lat później majątek przechodzi w posiadanie rządu III Rzeszy. Niemcy w roku 1934 zakładają tutaj ośrodek szkoleniowy SA. W latach II wojny światowej w zamku mieścił się obóz dla internowanych więźniów z Luksemburga. Lata, kiedy zamek pozostawał w rękach nazistów, zostawiły po sobie więcej legend i pogłosek krążących wśród mieszkańców pobliskich okolic niż cała kilkusetletnia historia obiektu. Do dzisiaj wielu mieszkańców Wojanowa, Karpnik czy Łomnicy uważa, że w zamku lub jego najbliższym otoczeniu hitlerowcy ukryli zagrabione w czasie wojny bezcenne przedmioty. Ponieważ zamek w Bobrowie jest od lat tradycyjnym miejscem spotkań eksploratorów i poszukiwaczy skarbów, jest więcej niż pewne, że plotka o schowanych tutaj kosztownościach obrastać będzie w kolejne legendy. Po wojnie obiekt zajęli żołnierze radzieccy, których obecność odbiła się bardzo niekorzystnie na wyglądzie zamkowych pomieszczeń. W następnych latach mieszkali tutaj greccy uchodźcy polityczni, którzy również niezbyt pozytywnie zapisali się w historii Bobrowa. Później w zamku mieściły się kolejno dom poprawczy, ośrodek kolonijny, państwowe gospodarstwo rolne, spółdzielnia kółek rolniczych oraz Jeleniogórski Inspektorat Obrony Cywilnej. Od końca lat 60. zamek stał opuszczony, a dzieła zniszczenia budowli dopełniła w roku 1972 rozbiórka dachu, którego przepiękną dachówkę upodobał sobie jeden z ówczesnych partyjnych jeleniogórskich bonzów. W roku 1994 zamek w Bobrowie został zakupiony przez Polsko-Niemieckie Stowarzyszenie Promocji, Odbudowy i Utrzymania Historycznych Wartości, Zabytków Kultury i Tradycji Śląska, mające na celu ratowanie śląskich dóbr kultury. Od tego czasu prowadzone są w obiekcie prace remontowe, a część zabudowań folwarcznych przekształcono w niewielki hotel o standardzie turystycznym.
Jest tutaj założony ośrodek spotkań europejskich, gdzie możemy sukcesywnie organizować spotkania dla młodzieży z Polski i z innych państw Europy, w szczególności z Niemiec, gdzie na rzecz integracji europejskiej mamy wystarczająco miejsca i szczęśliwo dużych pomieszczeń, żeby te spotkania mogły być organizowane.
Obecni właściciele zamku dbają nie tylko o jego odbudowę. Równolegle do prac przebiegających wewnątrz i na zewnątrz obiektu budowane są tutaj tradycje związane z szeroko pojmowaną kulturą śląską.
Również organizujemy rokrocznie w sierpniu Festiwal Folkloru Śląskiego, tego, który zaginął po wojnie, a tym samym, żeby młodej generacji przybliżyć, pokazać, jak wówczas stroje śląskie, tańce czy pieśni ludowe tutaj wówczas wyglądały i to się dobrze udaje i spotyka się to z dużym aplauzem lokalnej społeczności.
Przy okazji wycieczki do Wojanowa warto odwiedzić miejscowy kościółek, gdzie obejrzeć można nieźle zachowane tablice nagrobne byłych właścicieli majątku Schaffgotschów i Zedlitzów, których życie i zasługi dla tej części Śląska upamiętnione zostały w kamiennych epitafiach. Przez swoje położenie Wojanów stanowi dla turystów znakomitą bazę wypadową. Blisko jest stąd zarówno do Jeleniej Góry, Mysłakowic, Bukowca i Karpnik. Interesujące i mało uciążliwe mogą być również wycieczki w Góry Sokole, wciąż jeszcze niezbyt dobrze promowane w turystycznych folderach i przewodnikach po Kotlinie Jeleniogórskiej.